Cześć i czołem, kluski z rosołem. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy dla Was typowo khmerską potrawę. Znowu. <laughs> To jest coś, co nazywa się tutaj wieprzowym gulaszem z jajkami na twardo. To jest takie wolne tłumaczenie. Juny, hałasujesz, kochanie, a ja nagrywam początek. Cichutko, nie gryź tego balonu na razie. To jest potrawa, która jest bardzo popularna tutaj, często jedzona na śniadania i lunche, ale również przy okazji różnego rodzaju świąt. Potrawa lekko słodkawa, z delikatną wieprzowiną. I do tego wszystkiego jajka, które w tym się gotuje. Zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda. Zapraszam na kuchnię. Tarong już tam zaczyna pierwsze przygotowania.
Now we boiling the egg.
Najpierw gotujemy jajka. Tarong przygotowuje jajka kacze, ale można robić również na kurzych.
I use 10 of them. Clean it first and then put the steam it for 12 minutes.
10 Tarong kurzy.
Boil it for 12 minutes.
A how about the chicken eggs?
Chicken egg, you can also use the same chicken egg, but 12 minutes the same, the boiling.
Tak. Tak samo jak używamy kurzych jaj, gotujemy je przez 12 minut.
Yeah.
To jest pierwszy ruch w przygotowaniu naszego khmerskiego gulaszu.
Okay.
Kolejnym ruchem jest przesypanie lodu.
Okay.
Mamy troszkę lodu w miseczce. Zalewamy go wodą.
When you take out the egg from the pot, just put it directly to here.
Czyli wyciągać będziemy jajka i wkładamy je do tej zmrożonej wody. Ja myślę, że jak macie po prostu zimną wodę, to wystarczy bez tego lodu, ale zgodnie z Tarong recepturą to musi być zmrożona woda. Okay. What for we putting to the cold water?
To leave the egg yolk inside still not cooked. I mean raw.
Odcinamy dopływ ciepła, żeby żółtko jajka nie ścięło się za mocno. Dobra. No i jesteśmy już w kolejnym etapie. Na razie rozłupujemy jajka, sobieramy po prostu ze skorupki. A tutaj this is what you will use?
No, this is too.
<laughs> Niech was to nie zmyli tak jak mnie. Tego nie będziemy wykorzystywali do zupy.
This is no vegetable.
Nie ma warzyw żadnych?
Yeah.
Even carrot?
No.
Żadnych warzyw nie ma w tym naszym daniu. No dobra.
Only meat and egg.
To jajko i mięso tylko. Treściwie będzie. Dobra, no to obieramy w takim razie. Mamy już wszystkie składniki. Tu są jajka. Tu jest pokrojona wieprzowina. Mamy czosnek i cebulkę, szalotkę, pieprz, and this is palm sugar, cukier palmowy.
Palm sugar.
Can we instead of palm sugar use the normal sugar?
It's better to put palm sugar.
Najlepiej jest dać cukier palmowy, ale jak nie mamy cukru palmowego, to można dać oczywiście zwyczajny. No dobra, to lecimy dalej. Najpierw idzie olej.
About 2.5 spoons, maybe 3.
Jakieś 2-3 łyżki oleju roślinnego.
Ale możecie użyć smalcu oczywiście na przykład. Też się świetnie sprawdzi, jak nie lepiej. Spora ilość tego cukru. Regulujcie ją sobie sami, aczkolwiek tutaj no w ten sposób właśnie się to przygotowuje. Trzy takie łychy, trzy łyżki cukru palmowego <laughs> na ten olej.
Low heat, low heat.
I co? Rozgrzewamy i mieszamy. Kręcimy, kręcimy, aż wszystko się nam połączy. Trwa to kilka minutek. Olej łączy się nam z cukrem palmowym i powoli nabiera koloru.
Almost red.
Widzicie? Ciemnieje. I w momencie, kiedy zaczyna ciemnieć, to znaczy, że to już jest nasz moment na to, żeby dorzucić kolejne składniki.
See?
Tak jest.
Start to get red.
Robi się ciemny i to już jest ten moment.
Moment, moment. But you stir all the time, and the fire has to be low, not the hot one.
<laughs> Moment, moment. Na małym ogniu, na małym ogienku i cały czas mieszamy. Nie możemy na chwileczkę nawet przestać.
Yeah. It's about stirring this until it's get red.
Tak jest. Chodzi o to, żeby mieszać do momentu, kiedy cukier nam ściemnieje. No i wtedy co? What next?
Okay. Then you can open.
Potem Tarong troszkę zwiększyła ogień i dodaje szalotkę, czyli dwie szalotki i jakieś 4-5 ząbków czosnku.
Yeah. Shallot, 2 pieces, and garlic 4-5.
No i dalej mieszamy oczywiście.
Make it until it's a crunchy garlic, I think. Until garlic is brown.
Trzymamy do momentu, aż czosnek zrobi się lekko chrupiący, aż zacznie brązowieć. Nie chcemy go spalić, także do momentu, kiedy zacznie się po prostu robić brązowy. Tam teraz dodaję sos ostrygowy.
Fish sauce.
Fish sauce, przepraszam. Sos rybny. 3 łyżki.
And stir.
I dalej mieszamy. How much of the pepper?
1 spoon. If you want spicy, more spicy, you put more spicy.
W zależności od tego, jak chcecie ostrość sobie zachować, albo dajecie mniej, albo więcej tego pieprzu. Tutaj poszła w tej chwili jedna łyżka stołowa pieprzu, grubo zmielonego.
Salt, salt,
Sól.
salt, salt,
Jedna łyżeczka.
salt, salt. See, look good, yeah?
O, czosnek już zaczyna się robić ciemny. Nie, to pieprz. <laughs> A już myślałem.
What?
That it's garlic start to be dark, but it's a pepper. <laughs>
It's not garlic. It's a, yeah, pepper.
No it's not garlic, it's a pepper. Yeah.
Cały czas mieszamy, jak widzicie. Nie można praktycznie przestać na chwilę.
I would put a bit of this to make like a bit darker.
Odrobinka sosu sojowego, ciemnego sosu sojowego, ale to jak widzicie, to jest dosłownie tak, żeby to nie wpłynęło za bardzo na smak, a raczej na kolor.
But you know, if you see, this is color. This is the color.
Tak, dla koloru.
Then after this, you put the,
I teraz nasza piękna wieprzowina.
but wait until the garlic is brown a bit. But you stir all the time, yeah? This is, if you not stir, the sugar burn, everything done to make it again.
Tak jest, mieszamy non-stop. Jeśli przestaniemy mieszać, to już po potrawie. Cukier nam się przypali i koniec. Nie będzie już pyszna.
Yeah. It's like you going one more time again, you know? Like this. Okay, so I have half kilo of pork.
Pół kilograma wieprzowiny, pokrojonej w takie duże kawały.
Yeah, you make it like this size. Yeah, like a, yeah, goulash, goulash.
Nasze gulaszowe takie. Tak jest.
And then you like this.
Ciągle mieszamy.
Yeah.
Podsmażamy cały czas, cały czas mieszamy. Aż do momentu, kiedy nasze mięso będzie już dokładnie ze wszystkich stron ścięte, po prostu. W środku może jeszcze zostać troszeczkę surowe, to nie będzie problemem.
Put egg.
Chodzi o to, żeby się ścięło z zewnątrz. I wtedy wkładamy, dziękuję kochanie, i wtedy wkładamy jajka do tego wszystkiego. I trzymamy aż do...
When the, when, huh?
How long we keep?
Wait, the egg, I want to tell that when it's broke or cut or something like the egg yolk outside, don't use it. Don't use it.
Trzeba wyjąć.
It will be,
Ok, jeżeli jajko jest uszkodzone, pęknięte, złamane, wypada żółtko, nie używamy tego jajka. To jajko odkładamy.
no, no, don't use it. Don't use it.
Ok.
Yeah, because the egg yolk will, how to say?
Break the taste.
Break the taste, yeah. So don't use it. If you see that it's broke or something.
Żółtko jakby się wydostało, zepsuje test, więc jeżeli nam pęknie w trakcie przygotowania jakieś jajko, to je po prostu wyjmujemy.
Okay, now it's like this.
I zostawiamy.
Then you pour water.
Jajko musi się troszkę podsmażyć. I teraz dodajemy wodę. Niedużo tej wody, bo to nie ma być zupa. To będzie treściwe danie.
It will be not soup, baby.
Yes, I'm telling this one.
Just put it the same level of the meat and egg and steam it for 20 minutes.
Ok. No 20 minut teraz będziemy gotowali. We cover it.
Yeah, cover, cover.
Przykrywamy. Ja już w takim razie sięgam po przykrywkę.
Okay, 20 minutes.
20 minut, a więc widzimy się już niedługo. Minęło 20 minut, Tarong zagląda do środka.
Nice, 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 nice.
Zobaczcie, jak jajka się zrobiły ciemne. Żadne się nie rozwaliło, dzięki temu, że je zahartowaliśmy w zmrożonej wodzie.
I think it's 10 more minutes. Fine.
Jeszcze troszkę, jeszcze parę minutek.
Yeah.
Czekamy w takim razie. Degustacja.
Dobre.
I would put the more peppers, but Tony cannot eat. So
To nie, nie, maybe don't put it. Later we will put the plate.
oh,
Na końcu dodamy sobie pieprzu. Tarąg chciała dodać trochę pieprzu, ale wtedy Juny by nie zjadła, więc na razie nie będziemy dodawać.
mm-hmm.
No to super, czekamy jeszcze w takim razie chwilkę.
Like more, how to say?
Jeszcze żeby się odparowało troszkę.
Thicker than this, thicker than this.
Tak, musi być bardziej gęste. Także czekamy jeszcze chwileczkę.
Mm-hmm. Now it's like, and look at the egg is color.
Mmm, dobre.
It will be good with Koh Kong sauce.
Oczywiście po khmersku w Kambodży serwujemy wszystko z ryżem. Może to być ryż biały, brązowy, czarny czy czerwony, wszystko jedno, ale ryż. Najbardziej popularny oczywiście biały. No i proszę bardzo. Tak to wygląda. Gęste, gęste, gęste. Ten sosik nie powinien być zbyt wodnisty po prostu. Do miseczki nakładamy wieprzowinę, jajko i trochę tego sosiwa.
Daddy, look the boy.
I serwujemy to wszystko w takim komplecie, w takim zestawie z ryżem i najczęściej z zielonym ogórkiem.
I cut the egg.
Teraz Tarąg jeszcze tylko przekroi jajka.
We cut the egg.
Tarąg jeszcze polewa troszkę sosem same jajka przekrojone i dajemy szczypiorek. Co dajemy na górę?
<laughs> Chipotle.
Szczypiorek, szczypiorek, bardzo ładnie. No i za chwileczkę prezentacja na zewnątrz, bo tu jest trochę za ciemno. Ostateczna prezentacja. Tak wygląda nasze danie, czyli khmerski gulasz. Mega prosty do przygotowania. Polecamy Wam bardzo serdecznie, bo to naprawdę prosta i szybka w przygotowaniu, przepyszna potrawa, a zaraz degustacja. No i czas na degustację w takim razie. To jest wieprzowinka.
I want my rice too.
Okay.
It's so good.
I no like pepper.
Jest słodkawe, ale czuć pieprz.
Okay, I take it out.
Pepper one. I'm daddy like pepper.
Przepyszne. Jajko jest dość śmiesznym tutaj tematem, bo jest dość twarde. Nie tak łatwo je ukroić, ale dobra, udało się.
Oh, I have big one.
Spróbujmy jeszcze jajko.
Mm-hmm.
Daddy, you have big one too. So this is Daddy.
Jajko jak jajko. <laughs> No i ryż. Ale ryżyk to ja już lubię wziąć sobie trochę sosiwa i dopiero wtedy.
Uh-oh, Daddy pepper. I had no more.
Hot.
Bomba! Pycha. Pycha. Juny, próbowałaś?
Mm-hmm.
I jak smakuje?
Smakuje.
Smakuje. Kochani, polecam wam naprawdę, bo to prosty, jak już mówiłem, przepis. A efekt końcowy rewelacja. Treściwe jedzenie. Takie akurat na mróz na zewnątrz. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zapraszam was serdecznie na kolejny za kilka dni. A dzisiaj życzymy wam smacznego, pysznego i radosnego dnia. Do zobaczyska. Hej! Do widzenia.